Hej, witajcie na kanale Czajna kropka p l. Dziś taka szybka recenzja wyciskarki pasty do zębów. Ten przedmiot na AliExpress można zakupić za jednego dolara. Składa się z dwóch elementów. Taki plastikowy stojak, e, wykonany z dosyć dobrego plastiku. Tutaj jak nacisnę, to się nic nie łamie. I drugi element jest to taki, takie pokrętło w formie klucza z przecięciem, do którego wkłada się tubkę. Ten gadżet zakupiłem, ponieważ potrzebowałem zapychacza do mojego kuponu. Miałem kupon pięć dolarów na zakupy od dziesięciu dolarów. Przedmiot, który chciałem zakupić, kosztował dziewięć dolarów i potrzebowałem coś, co kosztuje jednego dolara, by zapłacić ostatecznie pięć dolarów i wybór padł właśnie na tą wyciskarkę pasty do zębów. Szła ona dosyć długo, bo to zajęło jakieś dwa miesiące, ale był to czas pandemii, także czy to było krótko, czy długo, to opinię na temat wysyłki zostawiam Wam. No i teraz jak to działa? Jeśli mamy pastę do zębów, która jest praktycznie skończona, gdzie pasta jest tutaj gdzieś na końcu i ciężko wycisnąć to ręką, to wystarczy wziąć tubkę, nałożyć na te przecięcie w pokrętle, docisnąć prawie do końca, tak żeby to nie wystawało, i włożyć to tutaj do środka, do tego stojaczka i zacząć kręcić. Kręcić to polecałbym tak powoli, żeby nie złamać tego pokrętła. Jest to wykonane z plastiku, także takie mocniejsze przekręcenie mogłoby spowodować połamanie. Ja go mam już tutaj od dwóch miesięcy i nic się nie połamało, także jakość jest jak za jednego dolara spoko. No i teraz nakręcamy sobie tą pastę, aż odkręcę, aż tutaj wyleci nam pasta z tej tubki. Jak możecie zobaczyć, pasta z tubki wyleciała. Można nałożyć na szczoteczkę i zakręcić i odłożyć do szuflady. I to jest jako też taki stojaczek. Zajmuje mało miejsca, nie jest to duże. I teraz gdybyśmy chcieli zmienić pastę na inną, to wystarczy pociągnąć te pokrętło do siebie. To wyciągamy i nakładamy w ten sam sposób drugą tubkę. Ciach. Tutaj nakręcam, odkładam do szuflady i mam taki stojaczek z wyciskarką pasty do zębów. No i można to po prostu też tak na stojąco wyciskać. Bardzo fajny gadżet, jak za jednego dolara. Naprawdę polecam. I to by było tyle, jeśli chodzi o recenzję wyciskarki pasty do zębów za jednego dolara. Zapraszam Was na stronę czajna kropka p l, na której znajdziecie wiele ciekawych recenzji, kuponów i kodów rabatowych do chińskich sklepów internetowych. Zachęcam do komentowania, zostawiania łapek w górę oraz do subskrybowania kanału czajna kropka p l. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.